Dzień dobry Państwu, witam serdecznie w kolejnym odcinku na kanale The Guitar Ground. A dzisiaj zastanowimy się, w jaki sposób możemy pogrubić, mówiąc w cudzysłowie, natłuścić dźwięk swojej gitary. Słuchajcie, no najprostszą metodą oczywiście byłoby wzięcie kostki smalcu, wpięcie się w input i w output. No wiadomo, smalec jest tłusty, więc i dźwięk byłby tłusty, ale nie tędy droga i na pewno efekt nie byłby zadowalający. Natomiast, natomiast jeżeli chcemy pogrubić, natłuścić, uplastycznić swój dźwięk, przychodzi nam z pomocą nasza polska rodzima firma Taurus. Słuchajcie, i ich trzecia odsłona kultowej kostki Servo. Czym zatem jest to urządzenie?
Otóż, drodzy Państwo, Servo to nic innego niż enhancer gitarowy, czyli mówiąc po polsku urządzenie, którego zadaniem jest nasycenie dźwięku gitary. Ma on za zadanie także uplastycznić dźwięk, pogrubić dźwięk, a także pomóc w wybrzmiewaniu, jednocześnie w żaden sposób nie ingerując w barwę naszego dźwięku.
Tak jak już powiedziałem, jest to trzecia odsłona Servo, tej kosteczki Servo od firmy Taurus. Jest to trzeci ulepszony model. Nie miałem okazji testować poprzednich modeli, ale w sieci jest od groma filmów, więc nie ma sensu wałkować w kółko tego samego. My się tutaj skupimy na tej wersji trzeciej ulepszonej. Zatem, drodzy Państwo, przyjrzyjmy się bliżej temu efektowi oraz jego specyfikacji.
Drodzy Państwo, i króciutko o tym, co trzecia odsłona Servo posiada na swoim pokładzie i czym różni się od wersji drugiej. Otóż najważniejszymi zmianami jest dodanie tutaj regulacji headroom, dodanie lampy triodowej, tutaj gdzie jest ta siateczka znajduje się taka maluteńka triodowa lampeczka, oraz został dodany na tylnej obudowie przełącznik low cut, który jest odpowiedzialny za odcięcie niskich częstotliwości. Reszta pozostaje taka sama jak w wersji drugiej, a mianowicie potencjometr gain, który jest odpowiedzialny za regulację nasycenia dźwięku, funkcja boost, która odpowiada jak gdyby za zwiększenie jeszcze sygnału wejściowego, wspomniany przeze mnie wcześniej regulator headroom. Słuchajcie, on odpowiada za zakres dynamiki przy włączonej funkcji Boost. Następnie mamy trzypozycyjny przełącznik Massive, którego zadaniem jest wprowadzenie jak gdyby dodatkowego jeszcze nasycenia dźwięku oraz regulator korekcji poziomu sygnału wyjściowego, który jest ustawialny w zakresie od zera do minus dziewięciu decybeli. Tak jak w wersji drugiej, tak i w wersji trzeciej serwo posiada funkcję True Bypass. Chodzi o to, że jeżeli efekt jest wyłączony, generalnie sygnał z gitary, który jest wpięty tutaj do tego efektu, jak gdyby omija wszystko to, co znajduje się tutaj w środku. Tak samo jak w wersji drugiej, wersja trzecia posiada D C Assistance, czyli jest to zabezpieczenie przed utratą sygnału w przypadku odłączenia napięcia. I kolejną wspólną cechą dla wersji drugiej i dla wersji trzeciej jest automatyczne wykrywanie polaryzacji, czyli bez różnicy jaki jest wtyk zasilacza, czy z plusem w środku, czy z minusem w środku. Także tak pokrótce wygląda jego specyfikacja.
No dobrze, drodzy Państwo, specyfikacja omówiona, czas na test. Serwo będziemy testowali na dwóch gitarach z dwoma różnymi przetwornikami. Pierwszą gitarą będzie mój Solar z pasywnym przetwornikiem od Hator Pickup. Jest to najmocniejszy pasywny przetwornik osiem Backer. I druga gitara, aktywny E M G osiemdziesiąt jeden, który siedzi w mojej V C od Wojtas Guitar. Chciałem jeszcze tylko... Aha, y, test przeprowadzimy najpierw na klinach, żebyście usłyszeli, jak czysty dźwięk już zostaje pogrubiany przez serwo, a następnie zagramy sobie na przesterze i użyjemy do tego One Knob od Jensa Bogrena, symulację Mesy Boogie i zobaczymy, czy jest jakaś różnica w brzmieniu dźwięku, który idzie przez serwo, a zwykłego, normalnego dźwięku wychodzącego bezpośrednio z gitary. Oczywiście serwo podpięte do mojego interfejsu Audienta I D czterdzieści cztery M K dwa.
No i rozpoczynamy test. Drodzy Państwo, chciałem jeszcze tylko dodać, że te urządzenie, czyli serwo, umieszczane jest jako pierwszy efekt w całym łańcuchu naszych efektów. Czyli inaczej mówiąc, dźwięk z gitary pierw wchodzi do serwo, następnie idzie do wzmacniacza albo do innych efektów, które jakie tam sobie macie. Dobrze, także nie przedłużając, zapraszam na test. Posłuchajmy, co ten mały diabełek potrafi. Drodzy Państwo, rozpoczynamy nasz test. Pierwszą gitarą, którą użyjemy do testu, jest to gitara Solar z pasywnym pick-upem osiem Backer od firmy Hator Pickup. Jest to najmocniejszy pasywny przetwornik, który w swojej ofercie posiada oczywiście firma Hator. Dobrze, drodzy Państwo, nie przedłużając, rozpoczynamy test. Jeszcze tylko taka jedna uwaga. Przy włączeniu serwo potencjometr wejścia sygnału musi być odkręcony maksymalnie, żeby nam urządzenie zadziałało. Włączamy nasze serwo i kiedy poziom sygnału będzie za duży, wtedy możemy sobie tutaj tym właśnie potencjometrem regulować poziom wejściowy tego sygnału. No dobrze, to by było na tyle, Szanowni Państwo. Rozpoczynamy nasz test. Włączamy nasze serwo i zobaczymy, co ten diabełek potrafi. Słychać. Dobrze. No i zrobimy sobie tutaj te podbicie, czyli jeszcze większe nasycenie dźwięku. Oczywiście wyłączymy ten dodatkowy masyw. No i zobaczymy, jak będzie się to zachowało teraz. Headroom skręcimy troszeczkę.
Damy sobie mniej więcej tak, podkręcimy sobie headroom. Dobrze, wyłączymy sobie tutaj yy, troszeczkę, obetniemy sobie górę przełącznikiem, zobaczymy teraz. Szanowni Państwo, tak to brzmi mniej więcej na klinach. No, słychać, słychać tą różnicę. No, ja mam tutaj akurat yy, tą niedogodność, że po prostu jestem sam i żeby to yy, tak na dobrą sprawę yy, można było tak płynniej usłyszeć, no to ktoś musiałby tu podczas mojego grania po prostu sobie kręcić tą gałeczką. Natomiast yy, już słychać jest tą różnicę, już jest ją słychać. I ja myślę, że chyba najlepszym uchwyceniem tej różnicy, ja spróbuję może, słuchajcie, troszeczkę sobie tutaj pogram takie, takie dżin dżin i zobaczymy, jak to się będzie miało do zmiany tłustości tego dźwięku, że tak to nazwę. Także jedziemy.
Dobrze, szanowni Państwo, no tak jak sami słyszeliście, jest różnica, ale muszę Wam powiedzieć, że różnica jest jeszcze bardziej słyszalna na przesterze. Dlatego wepniemy sobie wtyczkę od Jensa Bogrena, jest to symulacja Mesy One Knob i posłuchajmy sobie różnicy na przesterze. Dobrze, szanowni Państwo, wtyczka uruchomiona i zobaczymy, jak serwo sprawdza się na przesterowanym sygnale. Wepniemy sobie troszeczkę niskie tony.
Wiecie co, myślę, że chyba to było najlepiej teraz słychać, kiedy tutaj sobie kręciłem, a jedną ręką sobie grałem. No i zobaczymy, czy zasilanie działa, kiedy zasilania nie ma. Działa. Dobrze, szanowni Państwo, druga gitara jest to moja fałka od Wojtas Guitars na pick-upie aktywnym. Jest to E M G osiemdziesiąt jeden. No i zobaczymy, czy jest jakaś różnica w pick-upie pasywnym, a w pick-upie aktywnym, które serwo ma za zadanie nasycić. Także bez zbędnej gadki rozpoczynamy króciutki test. I tym razem zaczniemy od przesteru, a skończymy na klinie. No i rozpoczynamy, słuchajcie, nasz test Taurusa, czyli jedziemy.
Słychać teraz zmianę, nie? Jak to się zmienia, ten dźwięk, jak się nasyca. Chyba teraz to jest najbardziej słyszalne. Szanowni Państwo, odnoszę takie wrażenie, że jednak na pick-upie aktywnym bardziej jest słyszalne to nasycenie tego dźwięku. Natomiast jeżeli chodzi o samo serwo, naprawdę no trzeba przyznać, że robi zajebistą robotę. Słuchajcie, jako że ja nie umiem grać solówek i generalnie nie gram solówek, ale postaram się jakieś tu parę dźwięków zagrać bez sensu kompletnie. Zobaczymy tylko, jak serwo wpływa na wyciągnie, wybrzmienie, wyciągnięcie długości dźwięku. Także spróbujemy jakieś tam sobie, coś tam sobie zagrać.
Ciągnie, nie? To no jak sami zauważyliście, ciągnie, ciągnie, ciągnie ten dźwięk, także tragedii nie ma. Fajnie, fajnie, jest naprawdę fajnie. No i cóż, zobaczmy troszeczkę, jak to będzie wyglądało na klinach, jeżeli chodzi o pick-up aktywny. No i dobrze, szanowni Państwo, zobaczmy teraz, jak pick-up aktywny będzie brzmiał na klinach, wzmacniany przez nasze serwo. Także jedziemy. No i dobrze, dopalimy. Dodamy headroomu. Słychać to, słychać, słychać.
Bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie tego filmiku do końca. E, proszę dajcie znać w komentarzach, co sądzicie na temat e, tego serwo. Ja powiem szczerze, że naprawdę, mm, naprawdę robi zajebistą robotę, świetnie pogrubia ten dźwięk, świetnie go tak, wiecie co, ten dźwięk staje się taki pełniejszy i y, próbowałem sobie tak y, symbolicznie nagrać coś w miksie y, i muszę Wam powiedzieć, że naprawdę świetnie gitary przesterowane poprzez serwo rozchodzą się w miksie. Także serdecznie zapraszam do odwiedzenia strony firmy Taurus, naszej polskiej rodzimej produkcji z Trójmiasta, zapoznanie się z ich ofertą. No, z tego co wiem, w tej chwili już minęła promocja na, na, na te urządzenia, ale można było w, na początku w świetnej promocyjnej, patrzcie, odłączyłem, <clears throat> odłączyłem, a tu jeszcze mi się żarzy lampeczka. Słuchajcie, można było je kupić naprawdę w promocyjnej, w promocyjnej cenie. Natomiast no teraz troszeczkę podrożały, ale muszę zapewnić Was, że no, są warte swojej ceny. Także, szanowni Państwo, drodzy widzowie, drodzy słuchacze, drodzy radiosłuchacze i drodzy obserwatorzy YouTube'owi, cóż mogę powiedzieć? Chylę czoło przed firmą Taurus. To jest w ogóle pierwsza rzecz, którą testuję od firmy Taurus. Pierwszy raz mam styczność w ogóle z firmą Taurus. Co prawda, no, oglądałem recenzje na innych kanałach, na przykład u naszych kolegów z C G T V, kiedy testowali Servo dwójkę i już w tym momencie się tym urządzeniem zachwyciłem, ale jak wyszła trójka, stwierdziłem, nie ma co, kupuję. Także oczywiście ja nie namawiam, ale zachęcam, żebyście sobie bliżej przejrzeli się temu, przy, przejrzy, przyjrzyli, bliżej, żebyście się przyjrzyli temu oto diabełkowi. Także serdecznie raz, jeszcze raz dziękuję serdecznie za dotrwanie do końca. Słuchajcie, zapraszam do komentowania, zapraszam do dawania swoich opinii, co o tym sądzicie. Kto chce, niech zasubskrybuje kanał, kto nie chce, niech nie subskrybuje, kto nie chce, niech daje łapkę w górę, kto nie chce, niech nic nie daje, czyli standardowo to, co zawsze, to, co zwykle.
A ja już się z Wami żegnam. Serdecznie dziękuję jeszcze raz do dotrwania do końca. Do zobaczenia za tydzień, za miesiąc, za dwa miesiące. Zobaczymy, jak czas nam na to pozwoli i co wpadnie mi do głowy kolejnego do testowania. Oczywiście zapraszam także na mojego O L X-a, gdzie sprzedaję testowane przeze mnie sprzęty. Jeżeli chodzi o ceny, są to ceny zakupu, czyli takie ceny, w których ja te urządzenia kupiłem gdzieś tam sobie w dalekim świecie. To by było na tyle. Trzymajcie się. Cześć. Do następnego.